Powinny mieć przynajmniej trzy różowe. To trzy, kurwa, come on. Trzy otwarte, to jest 59 daily case. Come on, dajcie mi jednego różowego. Potrzebuję takiego. Na setkę powinny mieć trzy. Proszę, bądź Factory New. To jest jeden ze skinów, które sobie zostawię, bo naprawdę podoba mi się ten skin. Well, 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 well worn. Muszę mieć do słówka. Jestem ciekaw, ile tu jest pieniędzy już, nie? Będę musiał to kiedyś posprawdzać. To będzie stówka. To będzie stówka same fioletowe. Which is cool. Dzisiaj tak się nie zwraca, bo już wydałem ile ponad 600 zł na same klucze. <clears throat> Stysiak już poszedł. Dobra, 59 i sprawdziłem sta. Hello?